Witajcie, moi drodzy, w ósmym już odcinku Kryminalnych Kielc. Dzisiaj cofniemy się w czasie 29 lat do sprawy zapomnianej, do sprawy od początku niewygodnej dla wielu ludzi, do sprawy, w której nikomu tak naprawdę nie zależało na rozwiązaniu oprócz rodziny ofiary. Nie będzie w tej sprawie sprawiedliwości, nie będzie w tej sprawie rozwiązania ani poznania prawdy. A dlaczego? Dlatego, że ludzie na wsi, mimo tego, że wiedzą, kto sprawcą jest, nabierają wody w usta i tylko życzą rodzinie współczucia i okazują zdziwienie, że morderca jeszcze nie poszedł za kratki, podczas gdy to oni sami tego mordercę ukrywają. A więc powiat jędrzejowski, gmina Oksa, wieś Błogoszów, rok 1995, 12 sierpnia, późny wieczór, 13 sierpnia, noc. Elżbieta to 38-latka, upośledzona psychicznie. Niestety nie znalazłem informacji, jakiej natury było to upośledzenie, ale z tego, co czytałem o jej zachowaniu i o wywiadach z jej rodziną, wychodzi na to, że było to upośledzenie w stopniu lekkim do średniego, ale bardziej bym jednak sugerował się na taki w stronę lekkiego. Mieszkała z matką i ojcem niedaleko remizy. Pech chciał, że Elżbieta bardzo uwielbiała muzykę, słuchać muzyki, tańczyć do muzyki, obserwować ludzi, którzy tańczą i się bawią w takt muzyki. A w remizie była dyskoteka. Elżbieta więc słyszała z pokoju w swoim domu dźwięki wydobywającej się muzyki granej przez wynajęty zespół. Zdecydowała się jednak uciec z domu, złamać zakazy swojej matki i pójść na dyskotekę. Pójść posłuchać muzyki. Wymknęła się więc z domu późnym wieczorem i poszła pod remizę, stała pod płotem przez kilka godzin i tam z radością obserwowała tańczących ludzi, sama ruszając się w takt muzyki, czując ten rytm i ciesząc się po prostu na żywo muzyką. Zespół zakończył granie o 2:00 w nocy. Jeden z letników wyjął swój keyboard i zaczął grać jeszcze przez godzinę, zabawiając pozostałych biesiadników i około 3:00 w nocy dyskoteka się zakończyła, tak czy inaczej. Wtedy też jeden jedyny świadek, który się przyznał do tego, że coś widział, zeznał, że Elżbieta oddaliła się z remizy w towarzystwie dwóch albo trzech mężczyzn, Oczywiście ich nie znał. Nie potrafiłby ich rozpoznać. Potem sam wybrał się ze swoją dziewczyną do nieodległego sadu i tam właśnie to słyszał krzyki kobiety. Podobno dopiero po znalezieniu zwłok skojarzył, że były to krzyki Elżbiety. Przez całą niedzielę, czyli 13 sierpnia, Krzysztof, brat Elżbiety, jeździł po okolicznych lasach, drogach, sąsiadach, znajomych i szukał jej. Niestety nigdzie jej przez cały dzień nie znalazł. Dopiero w poniedziałek rano, 14 sierpnia, siostra pani Teresy, matki Elżbiety, na swoim polu ziemniaków odnalazła but swojej siostrzenicy. Zawołała panią Teresę i razem odnalazły zmasakrowane wręcz ciało Elżbiety. Tu zacytuję fragment artykułu pana Andrzeja Arczewskiego. Zmasakrowane, zakrwawione w błocie. Sekcja zwłok wykazała wielokrotne złamanie kości twarzoczaszki, krwawe wylewy. Krew dostała się do dróg oddechowych i płuc. Morderca zadawał ciosy ze znaczną siłą, albo pięścią, albo obutą nogą. Mógł też bić ofiarę kijem. Krew tryskała na wszystkie strony, wylewała się z ran. Morderca musiał więc mieć pobrudzone nią ubranie. We krwi ofiary stwierdzono alkohol. Sprawca zapewne zmusił ją do picia, bo Ela nigdy nie brała do ust ani wódki, ani wina. Potem próbował ją zgwałcić. Broniła się, drapała. Wtedy morderca zaczął zadawać ciosy. Niedaleko zwłok zabezpieczono szklankę i zapałki czechowickie, ale odciski palców ze szklanki były tak rozmazane, że nie dało się ich pobrać z jakiegoś powodu. Nie zabezpieczono za to ani kija, ani butelki po winie. A odciski stóp, odciski butów zabezpieczono dopiero 5 dni później, w dniu pogrzebu Elżbiety. Elżbieta została zaatakowana przy drodze w stronę domu. Tam prawdopodobnie uderzona w głowę, straciła przytomność i sprawcy zaciągnęli ją w to pole. Widać było ślady ciągnięcia, dlatego ona wcześniej zgubiła ten but, który znalazła jej ciotka. I tam na tym polu, no, oficjalnie próbowano zgwałcić, ponieważ pończochy i bielizna Elżbiety były ściągnięte do kolan. Jednakże nie wiadomo, czy rzeczywiście wtedy Elżbieta się rzeczywiście obudziła i zaczęła się bronić, dlatego została tak brutalnie zabita, czy jednak cała ta próba gwałtu została upozorowana już po zabiciu Elżbiety. Co do tego mam naprawdę spore wątpliwości. Wytypowano 3 podejrzanych, w tym 19-letniego Macieja S., który był sąsiadem Eli.
Wszystkich trzech przebadano wariografem, tak, wiem, że wariograf to jest nic nie warty, ale jednak wykazało to, że wszyscy trzej coś z tą zbrodnią mają wspólnego. Jeśli nie są winni, to coś o niej przynajmniej wiedzieli. Podczas przesłuchania przez policjanta Maciej miał prawą rękę zranioną, mówił, że to od szprychy roweru, który naprawiał, a lewą miał opuchniętą, podobno od przygniecenia deską. Przeprowadzono również psa tropiącego, który niby podjął trop, ale nigdzie śledczych nie zaprowadził. Podczas gdy pies szukał tropów, Maciej jeździł rowerem wokół miejsca zbrodni, z daleka obserwując całą akcję. Wtem przypomniano sobie, świadkowie z dyskoteki, że ową szklankę, którą znaleziono przy zwłokach Elżbiety, pożyczył z baru właśnie Maciej S. Nie tyle pożyczył, co po prostu wziął i nie oddał. A niektórzy mówią, że za nią zapłacił. Nie wiem, która z wersji jest prawdziwa. W każdym wypadku to on tę szklankę wziął i nigdy nie zwrócił. Również zapałki czechowickie wskazywały na Macieja, gdyż jeden z uczestników biesiady powiedział, zeznał, że pożyczył on właśnie takie zapałki Maciejowi w trakcie imprezy, których również nigdy nie odzyskał. Pomimo tych wszystkich poszlak, policja nadal szukała winnego. W grudniu 1995 roku na komisariat policji zadzwonił telefon, gdzie było: Elkę zabił Mariusz K. Tyle, jej rozłączenie. Dzwonił Maciej, którego łatwo było rozpoznać, gdyż się jąkał. I w telefonie również się jąkał. Kilka miesięcy później na płocie pani Teresy, jej męża, który jeszcze wtedy żył, niedługo potem zmarł, ktoś napisał takie zdanie: to ja zabiłem Elkę, Sylwę. I tutaj było ucięte, jakby ktoś przyłapał graficiarza, ale również specjaliści stwierdzili, że napis bardzo prawdopodobnie został wykonany przez Macieja S. Też po wiosce zaczęły krążyć plotki, jakoby jeden z sadowników okolicznych wywoził na pole jakieś ubrania i tam je palił. No ale wiemy, ile z tych plotek może być prawdą, a niekoniecznie musi być prawdą. W każdym razie zlecono stworzenie profilu psychologicznego, portretu sprawcy i ofiary. No wyszło w tym, że morderca musiał dobrze znać Elżbietę. Był młody i silny, no więc wszystko pasowało na Macieja. Dlatego Sąd Okręgowy w Kielcach dwukrotnie nakazywał wysłanie Macieja na badania psychiatryczne do szpitala w Morawicy i dwukrotnie sąd apelacyjny w Krakowie nakaz znosił. Teraz dopiero zacznie się ciekawa historia, gdyż prokuratura w Jędrzejowie czterokrotnie umorzała śledztwa. Za każdym razem jednak pani Teresa, jej brat pisali odwołania do sądu w Kielcach i za każdym razem sąd w Kielcach te umorzenia znosił i nakazywał wznowić przez prokuraturę śledztwo. Czterokrotnie.
Przez okres niemal 6 lat. I wreszcie, po tym czwartym umorzeniu i po ponownym nakazaniu wznowienia śledztwa, na początku 2001 roku sąd zasugerował prokuraturze w Jędrzejowie badanie DNA, które w Polsce było dostępne od 1996 roku. W Krakowie je zaczęto wykonywać rok później, ale jakoś w prokuraturze w Jędrzejowie ten pomysł nikomu do głowy nie przyszedł, a prokurator zasłonił się tym, że on w sumie nie wiedział, że można badać zaschniętą krew. Ale tutaj też trzeba pochwalić zmianę prawa karnego, gdyż właśnie ta znowelizowana wersja tego prawa pozwoliła w ogóle rodzinie Elżbiety się odwoływać od tych umorzeń. Gdyby nie to, sprawa by po prostu ucichła już na samym początku. Tutaj fragment artykułu z Echo Dnia. Bliscy zmarłej skorzystali z możliwości, jaką przewidywał znowelizowany kodeks karny i złożyli zażalenie do sądu okręgowego na kolejne czwarte umorzenie. Sąd uznał, że prokurator nie miał racji, odmawiając wykonania badania DNA, które ostatecznie mogło rozwiązać sprawę odnalezienia oskarżonego, skoro nie ustalono żadnych innych bezpośrednich dowodów winy. W decyzji tej czytamy m.in. brak dowodów bezpośrednich, co należy stwierdzić z ubolewaniem, może mieć związek ze sposobem ich poszukiwania. Sposoby pozbawienia życia Elżbiety wskazuje, że na ciele, odzieży sprawców, narzędziach winy pozostać ślady biologiczne ofiary i należało je zbadać. Sąd stwierdził, że w śledztwie nie wykonano wszystkich możliwych ekspertyz, nie podjęto nawet próby ustalenia, w jakiej odzieży był tego dnia Maciej S., a pozyskanie tej odzieży dawało możliwość przeprowadzenia identyfikacji osobniczej poprzez profilowanie materiału genetycznego DNA. A skoro nie ma odzieży podejrzanego, którą mu zwrócono, należy sięgnąć po odzież denatki, na której mogły pozostać ślady ludzkiej krwi. I rzeczywiście pani Teresa odzyskała z prokuratury odzież, w której została zamordowana Elżbieta, już po kilku dniach i ona tej odzieży na szczęście nie uprała, nie pozbyła się jej, nie wyrzuciła, nie spaliła, tylko schowała na strychu. Tam na strychu zrobiła takie swoje miejsce na medytację i radzenie sobie z tą stratą. No i oczywiście dzięki temu policja przyszła, zabrała te zakrwawione ubrania Elżbiety i na tych ubraniach znaleziono również krew Macieja S. Został on zatrzymany w lutym, miał wtedy już 24 lata, w 2001 roku. Był bezrobotny, jechał właśnie do urzędu podpisać dokument, że jest bezrobotny, by pobrać zasiłek, ale już zdążył się ożenić, wyprowadzić. Jechał na rowerze, policja go złapała. I na tym ślad się urywa. Czy został skazany? No, podobność tak, na 15 lat, odsiedział 10, ale nawet jeśli został skazany, to ta sprawiedliwość jest co najwyżej połowiczna. Pani Teresa zmarła już w 2015 roku.
Chciała postawić krzyż w miejscu śmierci jej córki na polu szwagra. Szwagra się jednak na to nie godził nigdy. I sprawa, tak jak mówiłem na początku, zapomniana, niechciana i niewygodna. Nie dlatego, że Maciej, 19-latek, miał jakieś chody u prokuratora, ale dlatego, że chody w prokuraturze miał owy drugi sprawca zbrodni, albo nawet i dwóch pozostałych. Tak jak powiedział ten jeden świadek na początku. W towarzystwie dwóch albo trzech mężczyzn. Brat Krzysztof zauważa, że przecież też była ciągnięta z drogi na pole przez przynajmniej dwóch mężczyzn. Były tego ślady ciągnięcia. Niestety nikomu nie zależało na znalezieniu wszystkich sprawców zbrodni. Sprawa była bardzo szybko zamieciona pod dywan. Cud, że w ogóle doszło do jakiegoś wyroku. Nikomu w powiecie nie zależało na rozwiązaniu sprawy poza rodziną, mamą, tatą i bratem Elżbiety. Zastanawiam się tylko, czy tak samo działałaby prokuratura, gdyby Elżbieta nie była niepełnosprawną osobą. Cóż, wydaje mi się, że inaczej by się to wszystko potoczyło w śledztwie. Taka mroczna i nieciekawa puenta na koniec tego odcinka. Satysfakcji żadnej z wymiaru sprawiedliwości w tej sprawie nie było. I już nigdy nie będzie.